Malwersacje Europejskiego Funduszu Odbudowy to żadna nowość w Unii Europejskiej.
To było charakterystyczne dla tego programu, to to, że ten Europejski Trybunał Obrachunkowy ostrzegł, że ten fundusz nie był nadzorowany tak ściśle jak klasyczny budżet Unii Europejskiej i państwa w zasadzie same odpowiadają i nie wszędzie trwają wymagane kontrole. I to jest coś, myślę, skandalicznego.
O nieuzasadnionych wydatkach z unijnych funduszy dowiadujemy się z reportażu francusko-niemieckiej telewizji Arte.
Yachten, Saunas,
Jachty, sauny, wymyślne ekspresy do kawy.
Solchen Luxus leisten sich Unternehmen anscheinend von Fördergeldern der EU.
Firmy najwyraźniej mogły pozwolić sobie na taki luksus z środków unijnych. W kilku krajach skandal wywołały wydatki z funduszy przeznaczonych na stymulację gospodarki lub zrównoważony rozwój.
In mehreren Ländern brodeln Betrugsskandale. Finanzspritzen, die eigentlich die Wirtschaft ankurbeln oder die Nachhaltigkeit fördern sollen, wurden abgezweigt.
Czy Bruksela ma coś przeciwko i gdzie w ogóle poszły miliony z Unii Europejskiej?
Was hat Brüssel dagegen in der Hand?
Wśród przykładów Grecja, gdzie kilku obecnych i byłych członków rządu podejrzanych jest o przywłaszczenie 2,5 miliona euro z Brukseli, co skończyło się dymisją kilku ministrów.
Und wo versickern die Millionen?
Jednak to Polska stoi na szczycie niechlubnego podium, jeśli chodzi o kwotę źle wykorzystanych pieniędzy.
Veröffentlicht die Regierung diese Karte mit den Standorten der Gelder, die unter der vorherigen Regierung eingefroren waren.
To w Polsce kwestionowanych jest już 280 milionów euro i to staje się takim elementem szokującym.
Sie soll
Takiego sposobu wydatkowania jak u nas w ramach tego programu Horeca nie ma nigdzie w Europie. Znani z kombinacji Grecy pewnie nawet na to nie wpadli, żeby dotować swoim przedsiębiorcom jachty czy swoim potrzebującym uciech seks kluby. W związku z tym za granicą też się mówi o tym, w jaki sposób Polska do tego podeszła.
Kiedy Unia Europejska za czasów Zjednoczonej Prawicy wstrzymywała fundusze dla Polski, o rzekomym braku praworządności w naszym kraju grzmiały wszystkie europejskie media sprzyjające lewicowo-liberalnym elitom.